Panie wójcie, po raz dwudziesty piąty prowadził pan Dożynki Gminne dwa tysiące czternaście.
Bądźmy bardziej ściśli, po raz dwudziesty piąty byłem gospodarzem tych dożynek. Rzeczywiście to jest prawda. Trzeba tutaj może i zacząć od tego, że układ taki terytorialny naszej gminy z dwudziestoma miejscowościami wygląda w ten sposób, że mamy dwa domy kultury, które mogą pomieścić po dwieście trzysta osób. W związku z tym, że charakterystyczne dla naszego klimatu, dla naszej gminy jest charakterystyczny klimat, który pozwala zebrać, skończyć żniwa dopiero we wrześniu. Dlatego robimy to pod dachem, czyli w Domu Kultury, żeby nie być uzależnionym od no, złej pogody. Zaczęliśmy to robić w dziewięćdziesiątym roku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, w ubiegłym stuleciu w Krzeszowie, bo z tego, co zdążyłem się zorientować, takich wyraźnych przyzwyczajeń dożynkowych przed dziewięćdziesiątym rokiem jako uroczystości gminnej raczej nie było. Były uroczystości po dużych gospodarstwach rolnych i tak dalej, i tak dalej. Du-, czyli duży Dom Kultury w Krzeszowie, początek w dziewięćdziesiątym roku, następnie w Pisarzowicach i tak na zmianę dojechaliśmy znowu Krzeszowa po raz dwudziesty piąty. Miałem ten zaszczyt być gospodarzem gminnych dożynek. Odbyło się to w tym roku pod koniec września.
Spotkała pana też miła niespodzianka od pracowników, którzy chcieli w nietypowy sposób podziękować.
Myślę, że to była ta niespodzianka, która została tak, i z tego się bardzo cieszę, przygotowana dobrze, chociaż w ostatniej chwili, tak spontanicznie, takie miałem odczucia, a niespodzianka w formie takiego regionalnego wyrobu prząśniczki, która przy kołowrotku siedzi i przędzie nić lnianą w stroju regionalnym. Bardzo oryginalny, bardzo oryginalna pamiątka z napisem, z opisem, a dla mnie no, o tyle, no, o tyle ważna, bo mnie poruszyła, bo, bo, bo no, nie spodziewałem się czegoś takiego. Bardzo miła uroczystość.
Panie wójcie, pan nam tutaj gospodarzył na dożynkach gminnych przez dwadzieścia pięć lat. I to jest taka skromna nagroda w postaci naszego produktu lokalnego Dąbrówki, która wszędzie tutaj na tym urządzeniu, kołowrotku, kołowrotku. I to jest takie nasze podziękowanie, bo to, to jest tak jak srebrne srebro.
Dziękuję bardzo.
Nie powiem nic więcej.
Ala mówi, że nie powie nic więcej, bo się rozpłacze, ale myślę, że Stanisław coś powie.
Proszę Państwa, ja też nic nie powiem. Się wzruszyłem niemożliwie. Nie wiem, czy to jest po polsku, ale, ale rzeczywiście to są dwudzieste piąte dożynki w tej gminie, gdzie na tych dożynkach przychodzi mi być gospodarzem. Serdecznie dziękuję. Nie, nie pokuszę się o refleksję z tych dwudziestu pięciu lat, no bo nie byłoby zabawy wtedy. Do rana bym mógł mówić. Serdecznie dziękuję. Dziękuję. Traktuję to jako podziękowanie od całej gminy. Naprawdę serdecznie dziękuję.
Wójt gminy Kamienna Góra Stanisław Szmajdziński. Wielkie brawa, kochani!
Jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje.
Myślę, panie Stanisławie, że będzie pan bardzo zadowolony. Oczy łzy.
Panie wójcie, jakie mamy jeszcze inwestycje w gminie Kamienna Góra, które do końca roku muszą być zakończone?
Powiem, że tych inwestycji praktycznie do zakończenia nie ma. One zostały pokończone. Ja powiem, że w ciągu drugiego półrocza tego roku tych inwestycji naliczyłem trzynaście i powiem, że tylko raz, dwie, trzy są do odbioru, na które właściwie do odbioru, na które odbiory zostały wy, wyznaczone, rozpisane, ustalone daty, czyli inwestycja jest zakończona, gotowa do odbioru, wykonawca zgłosił ją w sposób właściwy z procedurami do odbioru, wyznaczamy termin i ten terminy są powyznaczane praktycznie do końca listopada. Jedyna inwestycja do wykonania to jest rozbudowa zespołu szkół publicznych w Pisarzowicach o pomieszczenia przedszkola i stołówki szkolnej, ale to jest inwestycja, która będzie trwać dwa lata. Ona została w tym roku rozpoczęta, natomiast termin zakończenia jej jest rozpisany na piętnastego grudnia roku dwa tysiące piętnastego. W związku z powyższym informacja krótka i jedna. To, co mieliśmy zaplanowane na ten rok, jest skończone.